Jestem teraz na targach I F A dwa tysiące osiemnaście w hali Samsunga, no i chcę Wam pokazać te smaczki, te najciekawsze moim zdaniem rzeczy i nie będą to wcale produkty, a ciekawe doświadczenia związane z produktami. Ta pani mnie zabiera do środka, nie wiem, o co chodzi, ale chcę, żebym tam wszedł.
Oh, we have to close the curtain. Yeah?
Yeah, I know.
Okay. <laughs>
You can take the picture with me if you want.
Yeah, <laughs> if you like.
I'd like.
Okay.
Okay, so three, two, one, go. Do you like it?
Send it. Yes? It's good.
Okej, no to wziąłem, zrobiłem zdjęcie, krótko mówiąc, z panią. Możesz pozdrowić po czesku państwa.
No, I'm I'm just understanding.
To ahoj chociaż.
Just ahoy. <laughs> Yeah.
To one, two, three. Ahoj.
Ahoy.
That's perfect. Samsung na swoim stoisku ma też doświadczenia V R-owe, czy jak oni tutaj to nazywają cztery D, a zatem Project Cars dwa na takim pneumatycznym stanowisku do jeżdżenia.
So please fasten your seatbelt, put your mask on, and this works like a normal car.
Alright.
Here you go faster, there you have the brake and the wheel. <laughs> That's all you need to know. You ready?
Okay, I think I am ready.
Yep. Then enjoy the ride.
I zaczynamy zabawę w V R-ze. O, jakieś Lambo to jest. Ale przyczepność jest, no. Kurde, miota mną jak szatan. Rozdzielczość mogła być wyższa, no widać kropki na tych okularach, punkty. O, ale aż mi żal tak rozbijać to Lambo. Ale przyjemne doświadczenie. Fajnie, że to się rozwija w tę stronę. To jest przyszłość. Olaf grał w piłkę nożną.
Jak się grało w piłkę nożną?
Tak.
Powiem ci szczerze, że grało się bardzo fajnie, dlatego że jak założyłem te okulary, zobaczyłem tak, ja widziałem swoje ręce, widziałem swoje nogi, widziałem z tyłu bramkę, była wirtualna piłka. Dziwnie się kopie wirtualną piłkę, no bo tak naprawdę w nic nie kopiesz, tak? Ale e, odgłosy kopnięcia były jak z gry komputerowej. Czułem się, jakbym był w ogóle w grze komputerowej. Bardzo podobały mi się kopnięcia i moje strzały, dlatego że e, potrafiłem strzelić fenomenalne rogale. I powiem ci szczerze, poczułem się taki wow, dowartościowany, wiesz, jako, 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 jako nie piłkarz, że potrafię jeszcze kopnąć piłkę.
Dowartościowany.
Wyobrażam sobie taki wirtualny mecz, tak, że przecież można sobie grać z ludźmi, którzy są na przykład w Japonii albo nie wiem, w Stanach Zjednoczonych. Można się trochę nabiegać, no bo grasz, biegasz po, po boisku, które jest wyznaczone. Kiedy, kiedy wychodziłem poza jak gdyby boisko, no to V R mi komunikowało, mówiły hej, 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 wychodzisz, wychodzisz, wybiegasz, spadniesz. Przenosisz się w zupełnie inne miejsce, nikogo naokoło nie widzisz, oprócz tego, że przecież możesz zobaczyć na przykład ludzi na trybunach, słyszysz dźwięk z trybun.
Mhm.
E, bardzo fajna rzecz, naprawdę bardzo fajna rzecz.
Dziękuję bardzo. Mówił Olaf Krynicki.
Dokładnie, dla Was specjalnie, bez przesady, <laughs> ale lubię opowiadać o technologiach, więc fajnie, że je propagujesz, będziemy oglądać, trzymajcie kciuki, a jakbyście chcieli mnie o coś zagadnąć, to wiecie, gdzie mnie szukać, chociażby na, na, na Twitterze, więc dawajcie znak.
Persona sam so-, sama w sobie. Zostawię linka, jakby ktoś chciał zagadać Olafa.
O, bardzo fajnie, bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia.
Dobra. Dzięki, Olaf.
Dzięki.
Samsung przygotował tutaj takie świetne doświadczenie, aby zobaczyć na własnej skórze, jak działa osiem K. Przygotował materiały w jakości S D, Full H D i cztery K, które są upscalingowane na drugim, tym samym telewizorze najnowszym serii Q L E D do jakości osiem K. No i oczywiście w przypadku S D widać największą różnicę i moim zdaniem to ma największy sens w, w tamtym momencie w przypadku Full H D i cztery K podwyższonego do osiem K już te różnice się zacierają. Ale ja się serio pytam, kto ma na to miejsce w domu? Ja nie. Tak wygląda ambient mode, czyli telewizor dopasowuje się do otoczenia, a tutaj w tym momencie konkretnie do ściany. Także robi to całkiem dobre wrażenie. A tu przygotowano takie studio wyciszone, w którym można przetestować Dolby Atmos w soundbarach i generalnie w całych zestawach, em, kina domowego, można powiedzieć, od Samsunga. Zresztą słyszycie. No faktycznie nagłośnienie jak w kinie dochodzi zewsząd. Marketing doświadczeń, part już nie wiem który, na sali Samsunga, na hali Samsunga. Tutaj testujemy slow motion na resorkach. Są samochodziki, puszcza je się i nagrywamy je slow motion za pomocą Note'a dziewięć. Naprawdę bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś chce zobaczyć w praktyce, jak to działa na fajnie przygotowanej scenografii. Okay, so what's, what is this about?
I just said, I just said you can try it yourself. So put another melody on top.
O.
Like, I'm obviously not good at this. I don't have an idea.
Ta miła pani tutaj przedstawiła, że po prostu tworzy się muzykę na Note dziewięć i te wszystkie Note dziewięć, które tutaj są, odpowiadają temu, co się wyświetla na tym panelu za mną. Można sobie po prostu układać jak w jakimś E J-u chyba to się nazywało, albo innym F L Studio, po prostu tworzycie muzykę na telefonie. Bardzo fajne rozwiązanie, no i oczywiście ma to zaprezentować jakość dźwięku w Note'ach dziewięć, Dolby Atmos, y, i tak dalej, bo te wszystkie telefony po prostu grają. Tych doświadczeń jest tutaj dużo więcej, jak widzicie nawet jest doświadczenie marketingowe, czyli jedzenie. Marketing doświadczeń właśnie w nowoczesnej postaci. Tego kontentu jest naprawdę tutaj sporo, ale nie mam czasu, żeby to wszystko zobaczyć, żeby to wszystko pokazać. Najciekawsze rzeczy z, tych, z tego marketingu doświadczeń Wam pokazałem. Łapkujcie, jeżeli Wam się podobało. No i oczywiście do następnego. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa!